Witam wszystkich. Dziś pytanie, jak zarabiać? To moja odpowiedź, a co potrafisz? Dziś każdy by chciał nic nie robić i żeby pieniądze płynęły za to tylko, że jest. Gdy ja w wieku 25 lat zachorowałem, marzyłem o jednym zdrowiu. Później w wieku 30 lat myślałem, jak zarobić, bo za coś trzeba żyć. Na początku robiłem wiele rzeczy za darmo, dzięki temu się uczyłem i rozwijałem. Zajęło mi to wiele lat, zanim za tą pracę zacząłem brać pieniądze. Musiałem się nauczyć wielu rzeczy, nikt mnie za darmo by nie nauczył. Za wszystko trzeba było płacić. Często informacje znajdowałem na internecie. Dziś ci ludzie, którzy się nie rozwijali, przychodzą do mnie po pomoc, za którą muszą zapłacić. Ja dzięki temu, że robiłem za darmo, nawiązałem znajomości i kontakty. Teraz jeden drugiemu mnie poleca, bo robię tanio i dobrze. Mam dzięki temu zarobek. Opowiedz teraz sobie, jak ty się uczysz, ile masz kontaktów, kto cię poleca i czy zarabiasz. Tak właśnie pracuje się na siebie.